Cześć, tu Nimal. Od kilku dni wspólnie poznajemy Chromebooka Acera C B trzysta piętnaście. Ale właśnie dojechał do mnie drugi Chromebook. Nie oznacza to, że z Acerem się już żegnamy, ale będziemy mieli teraz okazję poznać jego konkurenta, Hewletta Packarda. Zobaczymy, który jest lepszy. Przy okazji będzie możliwość zrobienia testów porównawczych i wtedy dowiemy się czegoś więcej na temat tych ciekawych komputerów. Tradycyjnie zacznijmy od unboxingu. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi troszeczkę lepiej, bo jak sami pamiętacie, przy pierwszym unboxingu miałem duży problem z dźwiękiem, a unboxing ma to do siebie, że ciężko go powtórzyć, nie kupując drugiego komputera. Hmm, mamy drugi komputer. Więc spróbujemy naprawić błędy w przyszłości. Tym razem zdecydowałem się na zakup nie z polskiej dystrybucji, a przez portal Allegro. Jest to e, komputer, który został wprowadzony ponownie na rynek, tak zwana wersja Renew Hewletta Packarda, czyli pochodzi z oficjalnej dystrybucji. Natomiast jest to urządzenie, troszeczkę trzeba pohałasować, jest to urządzenie, które jest sprzedawane przez Hewletta Packarda, jest objęte jego ochroną gwarancyjną, natomiast prawdopodobnie pochodzi albo ze zwrotu ustawowego, albo pochodzi z niezrealizowanego zamówienia. Zobaczymy w środku, jak wygląda taki komputer. Cena dokładnie taka sama jak Acera. Oczywiście mamy ulotkę firmy, od której tego to kupiłem. Mamy e, fakturkę. Podobnie jak w przypadku Acera, ostrzeżenie o tym, że w środku jest bateria litowa, czyli taka, która potencjalnie może wybuchnąć i zagraża naszemu życiu. Wszystko wygląda na oryginalnie sklejone. Pudełeczko bardzo podobne do tego, które mieliśmy przy Acerze. Pierwsze dokumenty. Co tutaj będzie? Instrukcja instalacji. Podłączyć, włączyć. Powinno działać. Deklaracja zgodności.
Patrzymy dalej. A tak, oczywiście kabelek od ładowania. Znowu mamy typową kończynkę i zasilacz kończony z wyjściem U S B C, czyli dokładnie taki sam zestaw jak w przypadku Acera. I teraz już widzimy samego Chromebooka. Co tu jeszcze? Międzynarodowa gwarancja. W pudełku żadnych więcej niespodzianek, żadnych gratisów. Ponownie bardzo ładne pakowanie. Nie ma tu czego się doczepić. Chromebook powinien przejść nawet mało delikatne traktowanie przez kuriera, bez większych problemów. I samo urządzenie. Jak widać, było otwierane. To jest pewne. Natomiast na pierwszy rzut oka nie widać żadnych śladów, przynajmniej na obudowie. Jest to Hewlett Packard, czyli H P, Chromebook model czternaście G sześć. Dosyć zbliżony, jeżeli chodzi o specyfikację do Acera C B trzysta piętnaście. Jednak posiada troszeczkę starszy procesor. Mamy tutaj Intel Pentium N cztery tysiące sto. Mamy osiem gigabajtów pamięci operacyjnej, czyli dokładnie tak samo jak w Acerze, ale mamy sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci wbudowanej. Jak widać też na pierwszy rzut oka, jest to komputer mniejszy, jest to czternastocalowa matryca, także Full H D, ale jednak czternaście cali. Mamy klawiaturę, tak samo jest to klawiatura QWERTY. Tak jak widzieliśmy w Acerze, wystarczy otworzyć klapkę i od razu się włącza. I wita nas po niemiecku, czyli... A, po holendersku, przepraszam. Czyli już wiemy, skąd ten komputer pochodzi. Hewlett Packard nie wprowadził Chromebooków oficjalnie do polskiej dystrybucji, dlatego pewne było, że ten komputer musi pochodzić z zagranicy. Natomiast cieszy mnie to, że nadal mamy klawiaturę QWERTY i mamy układ amerykański, czyli taki, jaki stosuje się w Polsce. Brakuje numpada, który, który mieliśmy w Acerze, ale Acer jest po prostu większym komputerem, dlatego też po prostu ten klawiatura numeryczna się po prostu zmieściła. Zobaczymy w kolejnych odcinkach, jak będą te komputery wypadną w porównaniu. Spróbujemy porównać czas pracy, powinien być dosyć podobny, chociaż Hewlett Packard obiecuje o około godzinę dłuższy czas pracy. Z tym, że no nie oszukujmy się, dwanaście i pół godziny, a trzynaście i pół godziny, a taki, o takich wartościach mówimy, jeżeli chodzi o obietnicę Acera i Hewletta Packarda, to są Bardzo dobre czasy pracy. Zobaczymy, jak te komputery sprawują się w codziennym użytkowaniu i będziemy mieli okazję po prostu je porównać. Potem jeden z tych komputerów zostanie w moich rękach, a drugi z nich trafi do mojej żony. I na końcu zakończymy recenzję obu tych sprzętów. Dziękuję. Jeżeli się porównało, podobało, to zapraszam do polubienia tego filmu, łapka w górę i subskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o komputerach typu Chromebook.